Cześć słuchawkomaniacy! W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam słuchawki do biegania. Będą to Brainwavz X F dwieście oraz Audiotechnica Sport jeden. Zapraszam! Słuchawki X F dwieście oraz Sport jeden mają różną charakterystykę. Atutem dla Audiotechnica Sport jeden na pewno jest certyfikat I P X pięć. Oznacza to, że one są po prostu wodoodporne. Em, dzięki temu, na przykład kiedy biegacie w deszczu, e, słuchawki po prostu się nie zepsują. Nawet jeśli nie wiem, nadmiernie się spocicie przy ciężkim treningu, również ze słuchawkami nic się nie stanie. Dla X F dwieście na plus przemawia na pewno mikrofon oraz pilot, który znajduje się w kablu. Audiotechnica niestety tego nie posiada. Jest to o tyle wygodne, że w trakcie treningu, e, biegu czy nawet spaceru nie musicie wyciągać telefonu z kieszeni, żeby odebrać rozmowę czy na przykład przełączyć muzykę. Audiotechnica, jak i Brainwavz w zestawie posiadają wymienne nakładki silikonowe. Brainwavz dodatkowo zamieszcza jeszcze pianki Comply. Wspominałem o tym niejednokrotnie. Pianki Comply pozwalają lepiej dopasować kształt, e, głośnika dousznego do naszego ucha. Pianki Comply w większości zapamiętują kształt naszego kanału, dzięki czemu lepiej dopasowują się do niego i nie wypuszczają dźwięku na zewnątrz. W teorii dane techniczne obu słuchawek są w zasadzie identyczne. Niewiele jest różnic, które wskazywałyby na to, które słuchawki będą dla Ciebie lepsze. Natomiast mogę od góry powiedzieć, że X F dwieście na pewno będą lepszym wyborem dla osób, które poszukują ciężkiego, mocnego brzmienia. A one delikatnie przerysowują ten bas, natomiast jeśli słuchasz cięższego brzmienia w trakcie treningu, X F dwieście będą najlepszy, na pewno lepszym rozwiązaniem. E, Audiotechnica Sport jeden natomiast to jest alternatywa dla osób, które słuchają muzyki disco, muzyki klasycznej, e, czy na przykład zwyczajnego radia, bo, e, słuchawki grają, można by rzec, analitycznie, dlatego też ich prostota dźwięku na pewno Was zadowoli. Producent w zestawie dodatkowo zamieszcza jeszcze etui, dzięki któremu możemy transportować swoje słuchawki bez obaw, że cokolwiek z nimi się stanie. Po otwarciu etui naszym oczom ukazują się słuchawki. Słuchawki, jak wspomniałem wcześniej, mają dosyć nietypowy kształt. Niektórzy mogą sądzić, że przez to nie będą mogli z tych słuchawek korzystać tak, jakby chcieli, gdyż nie posiadają właśnie tej części za uchem. Natomiast nic bardziej mylnego. Zaraz Wam zaprezentuję, jak to dokładnie wygląda. Otóż tych słuchawek nie zakładamy po prostu w ten sposób. One mają też część zauszną, która jest znacznie bardziej delikatna i ona bardzo dobrze pasuje do naszego ucha. I tym samym lepiej wpasowuje się w małżowinę uszną w samym środku i nie wypada. Wspomniałem Wam już o tym, że w przewodzie słuchawek znajduje się pilot. Pilot i mikrofon znajdują się bardzo blisko policzka, dzięki czemu macie pewność, że osoba po drugiej stronie telefonu będzie Was bardzo dobrze słyszała, gdyż mikrofon naprawdę bardzo dobrze zbiera dźwięk. W trakcie treningu możecie poruszać głową we wszystkie strony, nawet stać do góry nogami A słuchawki i tak nie spadną Wam z ucha. Naprawdę świetnie się trzymają. Audiotechnica Sport jeden to jednak trochę inny produkt, no i nie ukrywajmy, trochę ładniejszy. Część zauszna wygląda znacznie lepiej, jest bardziej wytrzymała, no i słuchawki, jak wspomnieliśmy wcześniej, są wodoodporne. Charakterystyka Audiotechnica Sport jeden jest typowa dla słuchawek sportowych, czyli lewy nausznik, jak widzicie, ma krótszy kabel, dzięki czemu zakładamy lewą część na ucho, prawą część wokół głowy i same słuchawki trafiają do naszych uszu. Jaki to ma plus? Oczywiście taki, że w trakcie biegu te kable po prostu Wam nie skaczą. Audiotechnica Sport jeden wyglądają po prostu lepiej i właśnie tak prezentują się na głowie. Natomiast wygoda ich użytkowania jest trochę mniejsza niż w przypadku Brainwavz. Nie pasują tak dokładnie w ucho jak X F dwieście. Jest to wina konstrukcji. W X F dwieście na pewno ta część słuchawki lepiej pasowuje w małżowinę uszną, dzięki czemu mamy większą pewność, że słuchawki nie wypadną w trakcie treningu. Natomiast Sport jeden, jeśli mówiłbym tutaj o ocenie wygody skorzystania, dałbym sześć na dziesięć. No dobrze, ale co wybrać? Na pewno na plus dla Brainwavz X F dwieście jest ich wygoda użytkowania, dźwięk oraz pilot znajdujący się w przewodzie. Dla Audiotechnica Sport jeden na plus na pewno przemawia to, że są po prostu wodoodporne. W trakcie deszczu spokojnie możecie biegać bez obaw, że słuchawki zostaną zniszczone. Audiotechnica Sport jeden zarzuciłbym chyba jedynie to, że nie pasują tak dokładnie w ucho jak X F dwieście. Wygoda użytkowania sześć na dziesięć, natomiast w porównaniu z innymi słuchawkami, na przykład od J V C, jest to znacznie lepiej, dlatego też dostają naszą rekomendację. Naszym zdaniem Brainwavz X F dwieście wypadło jednak lepiej niż Audiotechnica Sport jeden, dlatego jeśli nie chcecie przepłacać, a mieć naprawdę dobry sprzęt, polecamy Brainwavz X F dwieście. Wybór pozostawiamy Wam. Dzięki, że byliście z nami w naszym kolejnym spotkaniu. Następny niebawem, więc do zobaczenia. Cześć!